Witajcie widzowie YouTube'a. W tym odcinku pokażę wam, jak, ja kop-, jak kopiemy studnię tutaj. Mamy tu już dosyć duży, dużą dziurę przyszykowaną i musimy kopać tak długo, aż dokopiemy się do wód gruntowych. Wody gruntowe tutaj u nas znajdują się mniej więcej na dwóch, trzech metrach, czyli nie głęboko. Czasami płycej, zależy jak po prostu żyła, mm, żyła wodna, jak trafimy na żyłę wodną. Jeżeli trafimy na żyłę wodną, mamy tu niestety taki dosyć spartański sprzęt, mamy taką łyżkę, będziemy tą łyżką kopać po prostu. Ale w końcu nawet łyżką się może dokopiemy do tych naszych wód gruntowych. Później mamy darmową wodę. Jakąś pompę zainstalujemy i możemy korzystać za darmo z tej wody. No to zabieramy się do kopania. Kopiemy. Wykopujemy. Musimy starannie wybierać piasek, tak żeby się nam ta dziura nie zapadła. Pamiętajmy, że to musimy tak kopać około dwóch metrów, może czasami płycej. To w zależności od tego, gdzie jest umiejscowiona żyła wodna. Żyłę wodną wykryłem różdżką z wierzby płaczącej. W tym miejscu pokazało mi wyraźnie, wyraźnie się zgięła. I tutaj zaczniemy, zacz-, po prostu kopiemy do momentu, gdy nam ta woda się wybije, pokaże nam się. Łyżeczka jest bardzo dobrym sprzętem do, do kopania. Bardzo skutecznym sprzętem, jak widać. O, już ładna dziurka wyszła. O, tutaj się nasz pracownik zmęczył, ale daje radę jeszcze, nie?
No.
No, tu nasz pracownik się zmęczył. No. Jeszcze chwilkę i mam nadzieję, że coś tam wybije.
Oto i wykopałem.
Coś wylatuje, nie?
Jakiś kamień.
Kamień?
No.
Może pod kamieniem jest ta żyła wodna. Zobaczymy. O, jak widać, woda nam wybiła. Dokopaliśmy się do tej wody. Bardzo, bardzo fajnie się nam udało po prostu.
O, jak widzicie, stud... Ktoś się drze, drze ryja. O Boże. O, my tu sobie kopiemy. Zobaczcie, woda bardzo zdrowa, pitna, mineralizowana tutaj jest. O, zobaczcie, tak to właśnie się kopie. W ten sposób to wygląda. Teraz możemy zainstalować pompę i pociągnąć sobie instalację do domu. Wtedy będziemy mieli darmową wodę w kranie, jeżeli podłączymy to do naszej instalacji kranowej, tej hydraulicznej, tam wiecie, o co chodzi. O, mi się wydaje, że już wystarczy tego kopania.
Nie, jeszcze troszkę.
A jeszcze troszkę, a my, póki jest woda, a my już będziemy, ja już będę kończył nagrywanie tego filmiku.
Póki jest woda.
Teraz już wiecie, jak zrobić studnię. Zapraszam.
Woda tutaj wyleje.
Tak, dobrze. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału zatytułowanego Życie jest piękne. Zapraszam Was również do oglądania innych moich filmików na tym kanale. I pozdrawiam wszystkich Was. Życzę smacznej wody. Na razie, cześć.